Witam wszystkich w odcinku dziewięćdziesiątym siódmym. Mam nadzieję, że to jest odcinek dziewięćdziesiąty siódmy, a nie odcinek dziewięćdziesiąty szósty. Możliwe, że y, pomyliłem się już y, w numerach odcinka, ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest, że w ostatnim odcinku udało mi się pokonać y, Bertę. Tak chyba się nazywał ten trener y, tutaj z Elitarnej Czwórki, drugi trener. Posiadała ona Pokemony ziemne i kamienne. I jak się okazało, nawet ładnie mi poszło walcząc z nią. Mimo że walczyłem z nią pierwszy raz, to udało mi się pokonać ją za pierwszym razem. Trochę obiła mi Pokemony, większość moich Pokemonów padła, ale na sam koniec udało mi się ją pokonać. O dziwo miało jednego chyba Pokemona elektryczno-wodnego, czy elektryczno, nie elektryczno, tylko ziemno-wodnego, z którym na samym początku trochę miałem problemów, ale później wrzuciłem, już nie pamiętam jakiego Pokemona, powiem, tak walka szybko poszła, tak mi wszystko ładnie poszło, że z pamięci mi to wyleciało. Chyba Bronzong mnie tam uratował w walce z tym Pokemonem pierwszym. Floatzel o dziwo dosyć szybko padł, tylko kilka ataków wyprowadził. Miało to związek z tym, że właśnie chyba ten był Pokémon ziemno-wodny i moje wodne ataki nie były skuteczne na tego typu Pokemona. Później Bronzongiem próbowałem jednego innego Pokemona atakować i atak ten nie wyszedł, więc popełniłem, powiedzmy sobie, bardzo, bardzo dużo błędów, ale w ostatnim odcinku również przygotowałem sobie tutaj moje Pokemony, wszystkie wyleczyłem, sprawdziłem dzięki tutaj tej fajnej aplikacji z prawej strony, jak możecie teraz widzieć na numerze szesnastym, jakie Pokemony są silne, ogniste Pokemony, z tego względu, że domyślam się, że ten przeciwnik tutaj będzie miał ogniste Pokemony. Jestem ciekaw, jaki drugi typ będzie posiadał, yy, będą posiadały jego Pokemony, yy, bo tutaj w ostatniej walce z Bertą ziemno-kamienne głównie Pokemony były, z tego co zauważyłem, jeżeli się nie mylę oczywiście. Tego osobnika pamiętam, yy, przed walką z Volknerem poprosił mnie o to, żebym yy, pokonał go, czy po prostu jakieś wyzwanie mu zrobił, bo ten Volkner strasznie się rudził, nudził, wszystkich przeciwników pokonywał, więc mnie poprosił i później mi podziękował za to. Podziękował mi, chyba nie, zniknął i nawet mi nie podziękował na, za to. Chyba ta osoba na F się nazywa, jeżeli mi pamięć nie myli, dokładnej nazwy tego osobnika nie pamiętam, ale myślę, że Już tutaj niech wstęp zostanie zakończony i przyszła czas na, przyszła czas na walkę. Na walkę. Nie wiem dlaczego w tym momencie język mi się zaplątał. Dobra, Floatzel idzie na pierwszy ogień. Mam nadzieję, że nieważne jakiego Pokemona ognistego, nieognistego wyślę na mojego Pokemona, to mój Pokemon Floatzel będzie potrafił przeciwnika zabić na jeden atak. Oczywiście wiem, że Pokemony ziemne, ataki ziemne i ataki wodne są skuteczne na przeciwnika. Dodatkowo Luxray będzie mógł atakować swoim elektrycznym atakiem. Będzie robił zwykłe obrażenia przeciwnikowi. Problem będzie z Bronzongiem z tego powodu, że ogień jest super, a to super skuteczny na Pokemony stalowe, więc Bronzong nie będzie mógł się tutaj wykazać. Szczególnie, że z tym Pokemonem jest jeszcze inny problem, bo jest bardzo wolnym Pokemonem. Ma małą prędkość, więc zawsze będzie atakował jako drugi. Torterra też może oberwać nieźle. Może mimo tego, że jest mimo tego, że jest w połowie Pokemonem ziemnym, to może mi się uda ym, te obrażenia na siebie przyjąć i nie zrobi mi krzywdy. Garchomp, Floatzel i Luxray będą musieli tutaj yy, pomóc całej mojej drużynie, żeby zwyciężyć, więc ruszam tutaj do walki. Miałem nie przedłużać, a jeszcze te dwie minuty przedłużyłem, prawda? Dobra, zaczynam walkę z kim? Zaczynam walkę, jak się nazywasz? Tak, właśnie przypomniał o Volknerze. Volknera zapamiętałem. Nie wiem, dlaczego zapamiętałem tego trenera. Zazwyczaj większości trenerów zapominam, ale chyba Volknera zapamiętam. Może dlatego, że ma bardzo fajne imię ta osoba. Arona zapamiętam, Bert zapamiętam. Dobra, przygotowuje się on. Dobra, wiem, że masz ogniste Pokemony. Yy, kapnąłem się dzięki temu, że tutaj pokój jest ognisty. Flint, dobra. Flint, czyżby to nie jest yy, taki kamień krzesiwo? Flint to nie jest krzesiwo przypadkiem z angielskiego. Dobra, jest elitarna czwórka, Flint. Dobra. Hounduma bardzo dobrze pamiętam. Jest on Pokemonem ognisto-mrocznym. Na y, mroczne Pokemony bardzo dobry jest atak Pokemonów walczących. Jeżeli będzie ten Pokemon posiadał jeszcze więcej Pokemon. Dziwne, żeby Pokemon miał po posiadał inne Pokemony. Jeżeli Flint będzie posiadał inne Pokemony, jeszcze typu mrocznego, to Staraptor będzie mógł się wykazać swoimi Pokemonami, nie swoimi Pokemonami, co ja mówię, swoim atakiem Pokemonów walczących. Więc dobra, walczę. Używam oczywiście w tym momencie surfa. Przeciwnik będzie mógł mnie jedynie atakować atakiem, nie wiem, nawet mroczny atak chyba nie będzie mi krzywdy robił. Najważniejsze, żebym zabił tego przeciwnika jednym atakiem. Pięknie, dobra, ile przeciwnikowi Pokemonów zostało? Nawet nie zobaczyłem, czy ma pełną drużynę, czy tylko pięć Pokemonów.
Infernape. Czyżby Barry tego Pokemona nie posiadał? Czyżby to nie była małpka? Dobra, czyli walczę. Dobra, ma tylko pięć Pokemonów. Wychodzi na to, że Floatzel powinien sobie poradzić ze wszystkimi. Teraz jest problem. Jak zaatakuje, ma wysoki poziom, jak zaatakuje teraz mojego Pokemona, Dono, Thunder Punch. Jakim cudem, kolego, ty ognisty Pokemonie, posiadasz elektryczny atak i na całe szczęście Floatzel przetrwał. Nie wiem jakim cudem. Nie wiem, może dzięki temu, że jest super szybki, to mu się udało. Musi teraz zabić przeciwnika. Pięknie, dobra. Wydaje mi się, że tylko i dlatego ten Infar, Inf, Infernape, nawet nie mogę wymówić jego nazwy. Infernape. Dobra, tym razem wymówiłem jego nazwę. Dobra, Rapidash, dobra. Rapidasha to Floatzel walczy, dobra. Jak na razie nie ma żadnych problemów z przeciwnikami. Jakbym, jak chciałem powiedzieć, że jakbym nie trafił krytycznym ciosem tej małpki, to zapewne mój Pokémon by padł, bo nie udałoby mi się zabić. Dobra, wycofał swojego Pokemona. Dobra, oszukuję. W tym momencie wyskoczy w górę i pewnie z kopyta mnie pociągnie Rapidash. Niemiło z jego strony, więc wycofam na innego Pokemona. Jako że to też jest ognisty Pokémon. Garchompa wyślę w tym momencie. Ciekawy Pokémon ma taki atak. Jeszcze tego ataku nie widziałem. Uuu, zostałem sparaliżowany, czyli mój Pokémon zawsze zaatakuje jako drugi. To niedobrze. Dobra, wykorzystam Earthquake'a. Dobra. W tym momencie jeszcze raz mnie trafi, ale jako teraz, że zaatakuje jako drugi mój Pokémon, to wiem, że w tym momencie on trafi mnie, ale ja trafię go z powrotem. Bounce nie jest aż na tak, nie jest aż tak silny, żeby mój Pokémon nie mógł przyjąć kilka ciosów na klatę. Chyba atak go ten nie zabije, jednak zabił, super. Oczywiście jest super skuteczny ten atak yy, ziemny. Floatzel, pięćdziesiąty pierwszy poziom, jest to pierwszy Pokémon, który osiągnął aż tak wysoki poziom. Jestem zadowolony z tego. Flareon, dobra, yy, oczywiście zamieniam. Flareon to jest ewolucja Eevee, prawda? Ognisty Pokémon i boję się wysyłać Floatzela z tego powodu, że może mieć Quick Attack, prawda? Eevee miała Quick Attack, zawsze ma, posiada ten Pokémon Quick Attack, czyli jak będzie posiadał ten atak, to znaczy, że Floatzel padnie. Jeszcze posiada pięćdziesiąty piąty poziom, jest duża szansa, że padnie, ale zaryzykuję.
Zaryzykuję to. Jest! Mój Pokémon zaatakował jako pierwszy. W tym momencie Flareon powinien paść. Nie widzę możliwości, żeby przetrwał. Jednak przetrwał. Dobra, coś niesamowitego. Overheata użył. Overheat jest bardzo silnym atakiem. Chyba w generacji pierwszej posiadałem Pokemona, który miał Overheata. Nie! W generacji drugiej miałem ognistego Pokemona. Pokémon Crystal chyba. Nie, w Pokémon Crystal miałem yy, Aligatorka, nie pamiętam jego nazwy. A w generacji trzeciej miałem Pokemona Blazikena, już przypomniałem sobie jego nazwę, widzicie? Pokemona startowego nie pamiętam z generacji drugiej, ale z generacji trzeciej Blazikena, Pokemona walcząco ognistego pamiętam. On miał Overheata, bardzo silny to był atak. Myślę, że Luxraya tutaj wrzucę. Mam nadzieję, że przeciwnik nie będzie żadnych miksturek zdrowia w tym momencie używał. Dobrze, Sparka używam oczywiście. Spark powinien załatwić sprawę. Bardzo się boję jednej rzeczy. W tym momencie coś się takiego stało. Co ja chciałem powiedzieć? Coś się takiego stało, że przeciwnik nie użył ani żadnych, nie użył żadnego potiona. W tym momencie jego ostatni Pokémon będzie dostawał, nie wiem ile trenerzy mają tych potionów, zazwyczaj chyba trzy. Elitarna czwórka. Może się okazać, że mają nieskończoną ilość i muszę ich pokonać yy, taktycznie, ale daję przynajmniej, ustalmy, że ma trzy miksturki, nie wiem, super zdrowia, restore, czy jak ta miksturka zdrowia się nazywa, yy, że leczy nie tylko Pokemona do pełni zdrowia, ale też ze wszystkich statusów wyleczy. To mogę zrobić. Dobra. Yy. Niech Luxray walczy z tym Pokemonem. Wykorzystam Toksyka. Jakby coś, Toksyk mi pomoże. Magmortar. Dobrze. pięćdziesiąty siódmy poziom. Boję się w tym momencie. Jestem przerażony wręcz. Myślałem, że ten Infar Ape, czy jak ta małpka się nazywała tak naprawdę, to był jej najsilniej, jego najsilniejszy Pokémon Flinta, ale okazuje się, że jeszcze miał w zanadrzu jedną ciekawostkę dla mnie. Magmortara wysłał na poziomie pięćdziesiątym siódmym. Przeciwnik zaatakuje na sto procent jako pierwszy, chyba że jakąś umiejętność wspomagającą użyje, więc używam Toksyka. Flamethrower, przeżyj, proszę cię bardzo, przeżyj. Jak przeżyjesz, to będzie bardzo dobrze. Uf, przeżył. Toksyka używam w tym momencie. Ym, będzie zawsze yy, przeciwnik tracił zdrowie.
W tym momencie mój Pokémon musi ym, paść. Nie chcę żadnego innego wysyłać w tym momencie. Zaraz, może się opłaca, prawda? Dajmy na to, że Bronzong wyskoczy, on na pewno zginie. Później jeszcze raz Luxraya wrzucę i zmniejszę mu atak po prostu. To chyba jest najlepsza taktyka. Bronzong się nie przyda, nie zaatakuje jako pierwszy, więc poświęci się, żeby Luxray zmniejszył przeciwnikowi atak. To chyba jest najlepszy pomysł moim zdaniem. Flamethrowera użyję. Nie wiem, jak silny jest ten atak. Nie wiem, czy się skaluje z atakiem normalnym. Mam nadzieję, że tak. Jeszcze przetrwał mój Pokémon. Bardzo dobrze. Toxic jest bardzo fajnym atakiem z tego względu, że co turę zadaje o wiele więcej obrażeń. Czyli w pewnym momencie zabierze mu, jak do połowy dojdzie, to zabierze mu połowę punktów zdrowia. Dobra, Flash Cannon, mój Pokémon i tak padnie. Flamethrower. Wydaje się, że chce atakować tylko tym atakiem. W tym momencie trochę jestem smutny, że Floatzel padł i nie jest w stanie zaatakować przeciwnika, bo wydaje mi się, żeby go zabił. I by Flamethrowerem nie mógł atakować mojego Pokemona. Dobra. I w tym momencie Luxraya poświęcę. Ale przed tym, niż Luxray padnie, oczywiście zmniejszy atak przeciwnikowi. Muszę więcej, bardziej wykorzystywać te pasywki moich Pokemonów i bardziej te ich ataki ym, do pasywki y, podłączyć. Dobra, nie zmieniam na innego Pokemona, mój Pokemon padnie. Może jeszcze jednego toksyka użyję. Nie udało się. Dobra, ile tych ataków wykorzystał? Cztery ataki Flamethrowera mojego Pokemona. Dajmy na to, że ile ma tych ataków? osiem, dziesięć. Więc mój Pokemon będzie musiał jeszcze yy, trochę przetrwać. Teraz robi się niebezpiecznie. Nie wiedziałem, że ma berry. Dobra, tylko mu zdrowie z ten yy, odnowiło. Nie przejmuję się tym za bardzo. Muszę coś pomyśleć, żeby przeciwnika tego szybciej zabić. Nie wiem jeszcze ile yy, tych ataków ma Flamethrowerów. Dajmy na to, że w tym momencie Flya użyję. Jeszcze zmniejszę mu atak. Thunderbolt. Dobra, nie wiedziałem. Jeszcze ma jeszcze jeden atak silny. Bardzo silny. I jeszcze to na Pokemony latające. Przetrwaj, przetrwaj. Nie miał szans mój Pokemon. Dobra. Robi się nieciekawie, muszę powiedzieć.
Bardzo nieciekawie się robi. Torterra jakiś ognisty atak przetrwa, nie mam pojęcia. Wiem, że nie zaatakuje jako pierwszy. Mam nadzieję, że Garchomp zaatakuje jako pierwszy. Dobra, Flamethrower. Mam nadzieję, że Flamethrower się skończył. Mój Pokémon padnie. Chyba że ma bardzo dużo punktów zdrowia, ale Pokémon liściasty powinien paść, prawda? Trawiasty, liściasty, dobra. Wszystko zależy od Garchompa. Nie myślałem, że tak kiepsko mi pójdzie. Dobra, jak przetrwa jeden atak mój Pokémon. Nie wierzę w to. Wyobrażacie to sobie w tym momencie, że przeciwnikowi został jeden punkt zdrowia? To jest wręcz niemożliwe. Mój Pokémon ma sto punktów zdrowia. Atak ognisty nie powinien być tak silny. Zobaczymy, czy, czy przetrwa mój Pokémon. Dobra, full restore, oczywiście. Akurat kiedy przeciwnikowi jeden punkt życia został. Coś niesamowitego. Dobra, Earthquake powinien być atakiem yy, super skutecznym. Nie wierzę w to. Wygrałem. Już myślałem, że padnę, że wszystkie moje Pokemony padną. Garchomp mnie zaskoczył bardzo ładnie i zapomniałem ważnej rzeczy zrobić. Zapomniałem dać mu ym, przedmiot, dzięki któremu jego ataki ziemne będą o wiele silniejsze. Gdybym to zrobił, bym był pewien, że zabiję przeciwnika. Tak to nie byłem pewien. Myślałem, że już przegram. Jak wyleczył swój status z yy, toksyny, to już myślałem, że już przegrałem, że mój Pokémon nie zabije go na jeden atak. On wyprowadzi cios i będzie po mnie. Nie wierzę jeszcze w to, że udało mi się wygrać. Najpierw myślałem, że wygrałem, bo toksyna zabije przeciwnika, czy pozostawi mu yy, małą ilość zdrowia, że później będę mógł wykończyć go, że nie uleczy toksyny, toksyna go zabije. Wyleczył z toksyny, wyleczył do pełni zdrowia, ale na całe szczęście Garchomp sobie poradził. Muszę przypominać sobie zawsze, żeby ten przedmiot dawać temu Pokemonowi. Nie wiem, jak zwyciężyłem. Miałem mega farta. Bardzo mega farta. Dobra, zobaczę, jaki jest następny pokój. Jakie, jaki typ Pokemonów tam będzie siedział. Flint prawie mnie pokonał, robi się niebezpiecznie. Dobra. Ten pokój bardzo wygląda dziwnie.
Nie wiem, czy tutaj ten Pokeball znaczy, że tu będą Pokemony psychiczne, może Pokemony trawiasto-psychiczne, może psychiczno-duchy Pokemony. Nie mam pojęcia, wydaje mi się, że tak. Oczywiście stwierdzam, że tu będą psychiczne Pokemony, więc sprawdzę, jakie moje Pokemony, jakie ataki są silne na psychiczne. Wiem, że ataki mroczne, dwa moje Pokemony mają silne ataki mroczne. Chyba Floatzelowi w tym momencie dam atak, nie atak, tylko przedmiot, dzięki któremu jego atak będzie o wiele silniejszy. Do tego chyba mam jeszcze jeden atak, bardzo silny atak mroczny, więc chyba wykorzystam ten atak, dam jeden ten atak swojemu Pokemonowi. Ale pierwsze co zrobię, muszę chyba wskrzesić swoją drużynę, więc do Pleciosaka wskakuję. Wybieram te wskrzeszenia. Wskrzeszenia powinny być tutaj w drugiej zakładce. Pięknie. Floatzel, powstań. Dobrze sobie poradziłeś. Jestem z ciebie dumny. Bronzong. Przeżyłeś, chociaż myślałem, że nie przeżyjesz żadnego ataku ognistego. Udało ci się. Staraptor, nie popisałeś się, padłeś od razu na atak elektryczny. Powinieneś przetrwać ten atak elektryczny, ale wydaje mi się, że ten Thunderbolt to był, chyba skaluje się z atakiem specjalnym, a Staraptor ma bardzo mało obrony specjalnej i chyba to poskutkowało, że tak szybko padł. Dobra, w tym momencie jeszcze tylko wleczę swoje Pokemony ym, Hyper Potionem. Mam dwa y, Max Elixiry, mam jeszcze... Co robi Eliksir? Dobra. I mam eliksiry. I mam etery. Chyba to jest wystarczająca ilość, żeby sobie poradzić jeszcze z jednym przeciwnikiem przynajmniej. Jeszcze muszę z czempionem walczyć na sam koniec, jeżeli tutaj w tej grze istnieje czempion. Jeżeli okaże się, że będzie czempion, to wtedy wszystkie moje Pokemony będą musiały odnowić sobie wszystkie swoje ataki. Na serio, myślałem, że Flint już mnie pokona. Jak odnowił swojemu Pokemonowi zdrowie do końca, to myślałem, że to już jest porażka. Że jeden Pokemon praktycznie zabił całą moją drużynę, oprócz Floatzela, bo Floatzel wcześniej padł. Dobra, Pokemony wyleczone i w tym momencie y, sprawdzę, jakie ataki są silne na Pokemony psychiczne. Numer szesnasty to jest tutaj ta aplikacja, bardzo, ale to bardzo fajna. Ustawiamy na o, nie ogień, na psychicznego Pokemona. A to może być toksyczny Pokemon, prawda? Nie mam pojęcia, jakiego typu, jakiego typu Pokemony będzie miał tu przeciwnik. W tym momencie jestem trochę przerażony z tego powodu.
Ognisty neutralny. Mam tylko jeden ognisty, woda neutralny, elektryczny neutralny, trawiasty neutralny, lodowy neutralny. Pokemona walczącego żadnego nie mam, tylko jeden mój Pokemon ma atak walczący. Nie będę nim atakował, chyba że to będzie, nie wiem, psychiczno, dajmy na to, stalowy Pokemon, tak? Jak mój Bronzong, dajmy na to. A to tylko normalny się atak robi, dobrze, dobrze wiedzieć. Będę miał, jak to będą Pokemony psychiczne tutaj i każdy z nich będzie miał jakiś drugi typ, to mogę mieć problem, bo nie kojarzę dużo Pokemonów takich. Trucizna nawet, nawet, dobra, toksyna, Luxray sobie poradził z toksyną, dzięki toksynie miałem szansę na zwycięstwo. To muszę też, nie wiem, jakąś nagrodę Luxrayowi dać. Ziemny atak, latający atak, psychiczny atak, robaczy atak. Ataki robaków są silne na Pokemony psychiczne. Dobrze wiedzieć. Kamienny, dobra. Duchowe ataki są silne. Mam jeden duchowy atak, Bronzong go ma, ale to jest atak taki, że tylko oszołomienie wskakuje. Powinienem częściej korzystać z tego ataku. Smoczy atak nie. Dobra, mam mroczny. Moje dwa Pokemony mają mroczne ataki. Więc wydaje mi się, że będę... Yy... Zapomniałem, jak się wychodzi z tej opcji. Zapomniałem, że tutaj Escape'a nie naciskam ani tutaj na wyjścia, prawda? Selecta ani starta w tym momencie, tylko w aplikacji tutaj myślałem, że to jest menu, a to był po prostu zegarek. Tak się wczułem po prostu tutaj w wybieranie, jakie ataki są silne, a jakie inne, że myślałem, że jestem w menu tak naprawdę. Dobrze, wybieram Pokemony. O, bym zapomniał bardzo ważnej rzeczy. Garchomp posiada jeszcze y, niedobry status, więc muszę wyleczyć go w tym momencie z paraliżu. Dobra, wyleczony, więc teraz moje Pokemony dopiero, dopiero teraz są przygotowane i są po prostu już gotowe do walki. Jeszcze miałem zobaczyć ataki Pokemonów, prawda? I zobaczyć, bo wydaje mi się, że jeden mroczny atak miałem bardzo silny. Podsumowanie. Cruncha ma. I Crunch będzie silny, trzydzieści dwa, skaluje się z normalnym atakiem. Później drugi Pokemon, to jest tutaj Luxray. Crunch znowu ładnie mu się skaluje. Dobra, zobaczę jeszcze ten atak, bo wydaje mi się, że mam w plecaku jeszcze jeden bardzo, bardzo silny atak. Yy, silny atak Pokemonów mrocznych.
Tylko nie pamiętam, jak ten atak się nazywał. To wiem, że był nie. To normalny Thunder, Return, Dig. Shockwave, Sludge Bomb na pewno nie. Torment może tak, ale to jest wspomagający. Thief. Mroczny, ale też niepotrzebny Snap. Mam trochę tych ataków. Dobra, mam jeden robaczy atak, ale żaden mój Pokémon chyba nie będzie mógł się go nauczyć. Shadow Claw. Dobra, mam jeden atak Pokémonów duchów. Duchy są silne na Pokémony psychiczne, tylko mam nadzieję, że nie są to toksyczne na przykład Pokémony, bym się zapłakał chyba w tym momencie. Payback nie jest silny. Dark Pulsa, mam silnego Dark Pulsa. Problem w tym, że chyba będzie w tym momencie gorszy od Cruncha, z tego powodu, że skaluje się z atakiem specjalnym, a żaden z moich Pokémonów, który posiada ten atak, nie jest silny. Nie ma silnych ataków specjalnych, więc chyba się nie opłaca wrzucać, ale Shadow Claw, Claw jest bardzo ciekawym atakiem. Zobaczę, czy jakiś mój Pokémon będzie mógł się nauczyć tego ataku. Garchomp może nauczyć się tego ataku. W tym momencie mogę coś takiego zrobić, że oduczyć go tego ataku ognistego i nauczyć go właśnie tego ataku. Dzięki temu będę miał trzy Pokemony, które będą miały silne ataki przeciwko, atako, przeciwko Pokemonom duchom. To chyba by był bardzo dobry pomysł, moim zdaniem. Dobra, jeszcze raz. Zobaczę. Nie, to chyba on będzie miał tu psychiczny Pokémon, tak mi się wydaje. Tutaj są lampki takie bardzo dziwne, jakby były toksyczne Pokémony, nie wiem, to by chyba jakieś bagno było na ziemi, jakieś muki by chodziły w tym momencie. Wybrałem muka, bo znam tylko jednego takiego toksycznego, czysto toksycznego Pokemona. Chyba nie pamiętam dobrze dużo toksycznych Pokemonów. Pamiętam Skorupiego chyba i pamiętam tą żabkę. Dokładnej nazwy nie pamiętam, już zapomniałem, ale wiem, że istnieje. Ale Muk najbardziej wygląda jak Pokémon toksyczny. Oczywiście jeszcze Golum chyba był, nie Golum? Golum, Golum? Jakiś taki Pokémon trawiasty z pierwszej generacji. No nic, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Było dużo emocji, szczególnie z ostatnim ognistym Pokemonem Flinta, ale jakoś, nie wiem, przyfarciłem, muszę przyznać, że przyfarciłem. Nie wyobrażam sobie, żeby yy, Żebym po prostu, jak jeszcze raz bym dziesięć razy podchodził i użył takiej samej taktyki, to możliwe, żeby mój Pokémon padł, prawda? Nie zabiłby przeciwnika na jeden atak i by było po mnie. Tak więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Chciałbym wszystkim, a to wszystkim podziękować za obejrzenie tego odcinka. Życzyć wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!